Good morning, Czosnów! Witam Państwa w tych niepowtarzalnych okolicznościach przyrody. Będziecie to oglądać pewnie w krótkich spodenkach, ja natomiast muszę to zrobić w innych okolicznościach. Mamy styczeń, połowę stycznia, w zasadzie 7 stycznia, jest 1 stopień, pada śnieg, trochę zimno, ale dostaliśmy maszynę 302.7, najnowszą maszynę Caterpillara i musieliśmy skorzystać z tej okazji. To jest pierwsza maszyna, która się pojawiła w Europie i możemy ją Wam pokazać. Stoimy teraz przed starym modelem 302.7D. Jest to stara, sprawdzona konstrukcja na rynku od wielu lat. Masa operacyjna 2,7 tony, głębokość kopania delikatnie powyżej 2,7 metra, podwozie stałe. Największa mini koparka Caterpillara, którą można wrzucić na przyczepkę i mamy wtedy masę ciągnionego towaru do 3,5 tony. Te wszystkie cechy, które znacie w tych małych minikoparkach, które są absolutnym bestsellerem, będą przeniesione do nowej maszyny, do której zaraz wsiądziemy, pokażemy ją z zewnątrz. A teraz zastosujemy super trik nasz filmowy. Zmieniamy stare na nowe. Jesteśmy teraz przed tą nową, fenomenalną maszyną 302.7, 2,7 tony, 2,7 metra, jeżeli chodzi o głębokość kopania, podwozie stałe, natomiast jest też opcja zamówienia takiej maszyny w rozsuwanym podwoziu, to jest nowość jakby w tej klasie. Tak jak w przypadku poprzedniego modelu możemy tą maszynę zmieścić na przyczepce do 3,5 tony, jeżeli chodzi o masę całkowitą. Jest zwarta konstrukcja. Zajrzymy tutaj do środka. Proszę zobaczyć, każdy kabelek, wszystko ma przemyślaną konstrukcję, nie ma tutaj miejsca na przypadek, wszystko ma swoje miejsce, jest uporządkowane. Każdy szczegół, każdy detal jest dopracowany do granic możliwości. Silnik to jest znany Caterpillar C1.1 o pojemności, tak jak sama nazwa wskazuje, 1.1, trzycylindrowy, natomiast różni się tym, jeżeli chodzi o model 302 lub 301.8, że jest to model turbo. Ma trochę więcej, tu w tym wypadku 18,4 kW, czyli 2 kW więcej niż w modelu poprzednim. Też wszystko, że tak powiem, ma swoje miejsce, filtry ładnie, wszystko mamy, że tak powiem, dostęp do każdego elementu. Wejdziemy chyba do kabiny.
Jeżeli chodzi o kabinę, to ta kabina jest praktycznie kopią kabiny z modelu 301.8, którą doskonale znacie. Jest tu więcej miejsca na pewno. Ja, mając 1,83 m wzrostu, mam dużo miejsca nad głową, dużo miejsca na nogi. Ewentualnie można też zrezygnować z tych dźwigienek, bo mamy tutaj, tak jak w poprzednich modelach, sterowanie z joysticka, czyli można sobie kierować maszyną przy pomocy joysticka. Mamy wyświetlacz, który znamy z poprzedniego modelu, czyli kolorowy wyświetlacz i te wszystkie cechy, które mamy w minikoparkach nowej generacji, czyli przede wszystkim klimatyzacja. Mamy tutaj joysticki, które połączone są kabelki. Jakie są zalety tego rozwiązania? Chodzi o to, że czułość tych joysticków, szybkość na ramieniu możemy sobie indywidualnie dopasować. Jeżeli chcemy, żeby maszyna pracowała szybciej, wybieramy sobie tryb szybki. Możemy to zastosować zarówno do wysięgnika osobno, jak i ramienia, czy też łyżki kopiącej. Czyli jeżeli ktoś potrzebuje precyzyjnej bardzo maszyny, ustawia sobie na tryb wolny, wtedy maszyna jest bardzo precyzyjna, a ruchy są płynne i delikatne. Do skarpowania idealna. Bardzo fajne jest też, tutaj ostatnio prezentowaliśmy radio z Bluetoothem. Operator nie musi już spuszczać rąk z joysticku, żeby porozmawiać ze swoim szefem, jak mu się pracuje na tej maszynie. A na pewno będzie zadowolony, bo ta maszyna w środku, operator się będzie czuł jak w dużej 20-tonowej koparce. Będzie pracował cały dzień, mając klimatyzację, mając te wszystkie udogodnienia, to, że jest cicho, to, że można sobie regulować fotel do przodu, do tyłu, można sobie regulować oparcie. To są wszystkie rzeczy, których w minikoparkach normalnie nie ma. Można oczywiście klasycznie sterować jazdą maszyny z tymi dźwigniami, ale można też przy pomocy joysticka. Tym joystickiem, jeżeli ustawimy, klikniemy ten żółty przycisk i zatwierdzimy na wyświetlaczu, mamy w tej chwili jazdę w joysticku. Działa to tak. Joystick służy nie tylko do jazdy do przód i tył, można też oczywiście skręcać. Teraz tutaj zademonstruję, nie wiem czy widać, ale gąsienice się obracają. Bardzo fajna, wygodna rzecz. Wtedy prawy joystick jest odpowiedzialny za ramię i za łyżkę. Czyli możemy też jechać przy pomocy joysticka i próbować coś skarpować. Mamy też obrót kolumny w tej chwili na sliderze. To wszystko jest możliwe dzięki zastosowaniu elektrohydrauliki. Maszyna ma bardzo dużo mocy. Ja w tej chwili mam silnik skręcony na minimalne obroty. Delikatnie ruszam joystickiem, proszę, maszyna się podnosi. Te 2,7 tony to nie stanowi dla niej żadnego oporu.
Tu jest takie zabezpieczenie, żeby ta kabina nie spadła. Możemy zobaczyć, co tu się dzieje w środku. Doskonały dostęp do silnika, do zaworów całej tej elektrohydrauliki. Zobaczcie, tutaj nie ma miejsca na przypadek, tak jak mówiłem. Każdy wąż ma swoje miejsce, każdy detal tutaj ma swoją pozycję, wszystko jest oznaczone. Każdy wężyk ma swój numerek, tak żeby można było łatwo zidentyfikować ewentualnie, co się dzieje. Otwierając kabinę, należy pamiętać, żeby to zabezpieczenie wskoczyło na swoje miejsce, tak jak jest pozycja jak tutaj. Tu mamy drugie zabezpieczenie po drugiej stronie, żeby ta kabina nam się nie omsknęła. I tą śrubę łączymy tutaj na te dwie fasolki.
Wrażenia z pracy no ogólnie są fajne, zadowalające, wygodniejsze niż z tymi starymi. Jest sterowanie w joystickach wygodniejsze niżeli w nogach. Można precyzyjniej zasypać wykop, przejechać, przestawić się, nie trzeba rąk odejmować od joysticków, żeby poruszyć koparką w przód czy w tył. Wyświetlacz jest prosty w obsłudze, wystarczy przeczytać ze zrozumieniem. Tryb pracy jest przydatny przy jakichś konstrukcjach, których nie wolno uszkodzić, ewentualnie przy budynkach, przy izolacjach jest bardzo precyzyjna. W momencie włączenia normalnego trybu jest inna praca, szybszy. Najlepsze jest na wolniejszych, przy elewacjach, przy jakichś kablach, przy wykopach. No jak dla mnie to jest miłe w obsłudze i lepiej się prowadzi maszyną wtedy w wykopie.
Wrażenia są zaskakujące. Jest to bardzo miła i przyjemna maszyna do pracy. Ma bardzo użyteczne funkcje, takie jak ustawianie prędkości pracy ramienia, no, co się też różnie odkłada do jazdy. Jest bardzo fajny i taki bardzo pozytywny jazda w joysticku, gdzie jeżeli komuś przeszkadzały i ktoś się zastanawia nad tymi patykami z przodu do jazdy, można je zdemontować i wtedy mamy pełen komfort dosyć naprawdę przestrzennej kabiny w środku. Jest naprawdę bardzo precyzyjna. Kwestia ustawienia sobie na pulpicie sterowniczym prędkości i tak zwanej czułości pracy maszyny. Więc do powolnej jazdy ustawiamy sobie tryb taki powolny, dokładny. No jak nam zależy na szybkości jazdy i szybkości wykopu, szczególnie przy jakichś tam ogrodzeniach, które nie potrzebują precyzji, więc ustawiamy sobie na szybszą pracę, no i jedziemy. Wyświetlacz jest bardzo czytelny i przejrzysty, wygodny w obsłudze i naprawdę bardzo funkcjonalny.